To jest 30 zasad, jak nie grać w League of Legends. Na początku krótki opis każdej pozycji, tak żebyś wiedział, z czym to się je. Top to jest miejsce dla odludków, czyli ludzi, którzy nie lubią ludzi. Brzmi głupio i jest głupie. Top lane to jest wyspa, a granie na topie to jest tak, jakbyś grał w grę solo, ale jednak z czteroma innymi małpami w drużynie. Ale hej, jak coś się spierdoli, to przynajmniej masz na kogo zwalić winę. Na topie obowiązuje kodeks honorowy, gdzie ludzie pikujący postacie dystansowe są traktowani jak najgorszy sort ludzki. Nie są uważani za prawdziwych graczy topa, mają osobne miejsca do parkowania, są pozbawieni praw do głosowania, a jak ich widzisz, to ślina aż sama zbiera ci się w ustach. Midlane. Miejsce dla spoconych Azjatów, tryhardów, osób z niskim ego potrzebujących dowartościować się w grze komputerowej, którzy naoglądali się Fakera i teraz chcą być podziwiani jak on. Dlatego pikują najbardziej widowiskowe postacie, wymagające lat praktyki, aby wykierować gierkę i to robią dla drużyny przeciwnej. Midlane jest jakieś milion razy krótszą linią od pozostałych, co oznacza, że nieważne, w którym miejscu się znajdujesz, to i tak właściwie jesteś pod swoim turetem. A mimo to wciąż padasz od ganków jak skończony leszcz. Botlane, tak zwane AD carry. Ta pozycja ma nawet carry w nazwie, a jednocześnie jeśli zapytasz jakiegokolwiek AD carry maina, to powie ci, że jego rola jest najsłabsza ze wszystkich i każdy ci zabija na strzała, wystarczy tylko, że na ciebie dmuchnie, a ty sam nie jesteś w stanie nic zrobić. I powiedziałby prawdę. Na dodatek przez całą grę musisz chodzić za rękę ze swoim supportem, czy kimkolwiek innym z teamu, bo inaczej się zgubisz, ktoś cię porwie i wyjebie się jak małe dziecko pozostawione same w centrum handlowym. Pozycja dla masochistów. Support. Support to jest przydupas AD carry'a i reszty teamu. Tą pozycję mainują w 99,7% małomęscy faceci i kobiety w ciąży. Ciąży pokarmowej. Jeśli grasz premade'a i masz jakiegoś lamusa w teamie, to wysyłasz go na supporta, bo tam jest najmniejsza szansa, że coś spierdoli. Wyobraź sobie, że twoim głównym obowiązkiem jest nie dobijanie minionów i nie zabijanie przeciwników. No kurwa, to jest tak, jakbyś dostawał kasę za to, że nie chodzisz do pracy. Pozycja dla leni. Dżungla, czyli rola dla prawdziwych geniuszów, urodzonych strategów, którzy pokonują swoich przeciwników za pomocą swojej wyższości intelektualnej. <laughs> Nie no, kogo ja oszukuję? <laughs> Dżungla to pozycja dla ludzi bez rąk, nie potrafiących dobijać minionów, którzy obskakują w pierdol, jak tylko dostaną autofilla na jakąkolwiek inną pozycję. Dżunglerzy z gry multiplayer robią sobie symulator farmy, a zamiast gankować, to walą konia w dżungli. I jak tylko ktoś się wyjebie, nawet gdyby to była solo wyjebka w drugiej minucie, kiedy ty dopiero skończyłeś robić reda, to stajesz się wrogiem publicznym numer 1. Dżunglerzy to Jezusi Ligi Legend. Krótkie ogłoszenie parafialne. Niedawno założyłem drugi kanał, Malcolm Clips, gdzie wrzucam codziennie krótkie klipy ze streamów i nagrań poza wizją, więc sprawdźcie, bo są fajne. Masz link w opisie. Zasada numer 6. Nie masz żadnego wpływu na grę. Dosłownie wszystko zależy od twojego teamu. To, że przegrałeś? Przez drużynę. To, że zrobiłeś 0-10? Przez drużynę. To, że hardstakujesz w brązie? Przez drużynę. To, że nie masz dziewczyny? Przez drużynę. To, że rodzice cię nie kochają i jesteś adoptowany? Przez drużynę. 7. Jak trafisz E na Akali, czy jakimkolwiek innym czempionie, który pozwala ci potem wejść w typa, typu Lee Sin, To zawsze musisz się wjebać. Nawet jeśli oznacza to oczywistą śmierć i przegranie meczu, niech wszyscy wiedzą, że masz jaja jak arbuzy. Ósma zasada jest bardzo powszechna i całkiem intuicyjna. Singed jest najsłabszy, kiedy się go goni. Wtedy jego mana gwałtownie maleje, a Singed bez many to martwy Singed. Każdemu czasami zdarzy się gorsza gra i przypierdoli swoją linię do zera, ale mimo to uda się wygrać grę, potwierdzając tylko jedną z poprzednich zasad. Wtedy należy zrobić tylko jedno. Dowalić leszczowi, pokazując, że taki lepszy gracz jak ty dostał tym razem jeszcze lepszych teammateów. Zasada 10. Nie gankuj topa. Nigdy. Jak już mówiłem na początku tego filmu, top to jest wyspa. Niezbyt atrakcyjna wyspa, a ta wyspa ma to do siebie, że wszyscy mają ją w dupie i ty też powinieneś. Kiedy myślisz, żeby zgankować topa, zgankuj lepiej bota. Kiedy widzisz, że na topie masz free killa, zrób jakieś raptorki czy coś. Jebać topa. Zasada 11. Pamiętaj, że po każdej swojej wyjebce na linii, nieważne z jakiego powodu by ona nie była, zawsze piszesz jungle diff. Aż dziwne, że tej zasady nie ma jeszcze w konstytucji, <laughs> ale przynajmniej jest w konstytucji Ligi Legend. Jak grasz AD carry, to nie stój z tyłu jak pizda. Przecież to jest takie nie fair, że niektóre postacie mogą atakować tylko z bliska, a inne z daleka. Pokaż, że jesteś lepszy. Pokaż, że nawet AD carry może robić za frontline. W dzisiejszych czasach każdy głupi może zrobić solo barona. Za moich czasów, przed wyruszeniem na barona, najpierw trzeba było zebrać drużynę, zabić wszystkich przeciwników, wbić 18 poziom, legalnie kupić alkohol i dopiero wtedy można było bawić się z baronem. A teraz? Teraz to już nawet nie jest baron. Grasz taką Kayle, która w late game jest totalnym szefem i nie ma sobie równych. Wystarczy tylko, że wbijesz 16 poziom i nie będziesz w epoce miniona łupanego. Ale zasada 14 mówi, że musisz napierdalać się z kim popadnie na pierwszym poziomie. I nie pytaj dlaczego. Tam było coś o jajach od jako strusia, czy coś w tym stylu. Zasada 15. Nigdy nie liszuj dżunglerowi. Wybrał sobie dżunglę, to niech sobie teraz dżungluje. On ci nie bije farmy na linii, a ty mu nie bijesz farmy na dżungli. Proste, proste. Lecimy dalej. Zasada 16. Egzekwuj podatek dżunglera na kurwach, co nie zliszowały ci buffa. Zabierz im killa, farmę, żonę, dziecko, auto, ale gitarę już nie bierz. Gitarę dadzą ci sami. Znasz powiedzenie do 3 razy sztuka? W LoLu jest podobnie. Jak nie udało ci się raz, drugi, trzeci, czwarty czy nawet piąty, to spokojnie. Za szóstym razem na pewno ci się uda. Robiąc smoki, heraldy czy inne barony, najważniejsze jest to, która drużyna dobije stwora. Ale na szczęście ten stres nie jest na twojej głowie, no bo co ty? Dżungler jesteś, żebyś smajtował smoka? Patrzałem kurwa na czat. Jak ona się tutaj znalazła? Jak ona się tutaj znalazła? Zasada 19. Nienawiść do Yuumi, tak zostałem wychowany. Kto tym kotem gra, już on zawsze jest przegrany, yo! Zasada 20. Zawsze jest dobry czas i miejsce na wywyższanie się swoją niczego nie znaczącą maestrią, która jedyne co pokazuje innym, to stopień twojego upośledzenia umysłowego.
Kiedy wychodzi jakaś nowa postać, albo masz ochotę sprawdzić jakiegoś bohatera, którym jeszcze nigdy nie grałeś, to bez sensu jest marnować czas na jakimś practice toolu czy graniu normali dla lejków. Jak first time'ować czempiona, to tylko na rankedzie. Zasada 22. Jeśli chcesz, żeby twoje przegrane gierki były niezauważone, a ty sam chcesz zostać incognito i nie dać się wydymać przez rosyjskich i chińskich szpiegów czekających tylko na odpowiedni moment, żeby wyciągnąć z ciebie dosłownie każdą najmniejszą informację, to kup na koniec gry 6 takich samych itemów. Rosyjskie boty szpiegowskie zesrają się, jak to zobaczą. Zasada 23. Nigdy, przenigdy nie idź w tanka. Ja wiem, że tanki są OP, ja wiem, że tanki są meta, ja wiem, że tankami nie trzeba umieć grać, wystarczy po prostu stać. Ale my jesteśmy inni. My jesteśmy lepsi. My idziemy pod full jebnięcie. Zasada 24. Złota zasada, szczególnie jeśli grasz z ziomkami. Nigdy nie możesz skończyć grania na przegranej. No nie możesz. To jest tak, jakbyś sam na siebie rzucił klątwę voodoo. Będziesz miał koszmary, pod prysznicem będzie tylko zimna woda, a twój autobus ucieknie ci spod nosa. Serię grania trzeba zakończyć na wygranej, nawet jeśli oznacza to siedzenie do białego rana. Wieża na Summoner's Rifcie to tylko metafora, ale to ty definiujesz, w jaki sposób ją rozumiesz. Dla jednych wieża to śmierć, wyjebka, wywrotka. Dla innych to nadzieja, bezpieczeństwo, a dla jeszcze innych, i mam nadzieję, że dla ciebie też, wieże to godne wyzwania, aby zajebać i się przy tym nie wyjebać. Niektóre postacie niosą ze sobą pewien prestiż. Kiedy grasz takim Yasuo, to wiesz, że jesteś gościem, laski się za tobą oglądają, rodzice kochają, a wszyscy wkoło podziwiają. Szczególnie jeśli masz na niej maestrię i nie wstydzisz się jej pokazać. Po co grasz w League of Legends? Serio się pytam. Jaki jest sens grania w Lola? Kim jest Riot Games i dlaczego stworzył przywoływaczy? Otóż dla mnie odpowiedź jest oczywista. Bo czymże byłoby życie bez dobrego intu? Ja gram w Lola po to, aby intować. Zasada 28. Invade or no balls. Po co grasz w tego Lola, jak awczysz przez pierwsze półtora minuty? Trzeba iść się napierdalać od samego początku i potencjalnie wygrać, albo przegrać grę na pierwszym poziomie. I nie obchodzi mnie to, że wasze postacie nie mają jak złapać przeciwnika i ogólnie są słabe na pierwszym. Wtedy nikt, nawet najgenialniejszy umysł nie będzie się spodziewał invade'a, a niespodziewany invade to najlepszy invade. Zasada 29. Napisz kys na czacie. Nic złego się nie stanie. Serio. Po prostu to zrób. A za urlop od ligi podziękujesz mi później. Zasada 30. Najważniejsza. Po prostu nie graj w tą gówno grę.